Ambasador U S A przy NATO, Matthew Whitaker, zasugerował, że Niemcy powinny ostatecznie przejąć główną rolę wojskową sojuszu, sygnalizując potencjalną zmianę w amerykańskim przywództwie. Whitaker powiedział, że z niecierpliwością czeka na dzień, w którym Niemcy powiedzą, że są gotowe przejąć stanowisko naczelnego dowódcy sił sojuszniczych. Przyznał, że jest to długoterminowy cel aspiracyjny, ale podkreślił, że Waszyngton chce, aby europejskie zdolności wojskowe były równe amerykańskim. Tradycyjnie rolę dowódcy zawsze pełnił amerykański generał, który dowodził zarówno siłami NATO, jak i wojskami amerykańskimi w Europie. Niemiecki ekspert zauważył jednak, że europejski dowódca nie miałby już władzy nad wojskami amerykańskimi, co komplikowałoby podwójny charakter tej roli. Sugestia ta pojawiła się w obliczu obaw o wycofanie się U S A z europejskiego bezpieczeństwa, co zostało podkreślone przez plan pokojowy dla Ukrainy, który wyciekł i który stawia Waszyngton bardziej w roli mediatora niż aktywnego uczestnika. Pomimo tych komentarzy źródła twierdzą, że w NATO nie toczą się obecnie żadne formalne dyskusje na temat przeniesienia tej roli.